Statki tankują, panie. Możemy ruszać, gdy krążowniki skończą załadunek.
Bardzo dobrze, idź na pokład. Miałaś iść na stację dowodzenia. Wszyscy się ewakuują.
Czyli trzymasz je przy sobie.
Dopóki nie dotrzemy na miejsce, powstaje nowy skarbiec.
Więc niech strzeże go Slayer.
Jeżeli to, co mówią, jest prawdą, to część naszego dziedzictwa, nie Makerów. Wejlenie, widzisz coś?
Brak oznak aktywności. Może nie przetrwał.
Demoniczne zagrożenie wzrasta.
Czy powinniśmy wysłać Slayera?
Strażnicy będą przytłoczeni.
A co z nami?
Wykryto ruch Slayera.
No wykrzyknik kaszanki się nie spodziewałem. A ja sobie na paczku poszedłem po piwko.
Wyłączyć to, zanim nas zabije!
Absolutnie. Ja nigdy nie spodziewam alkoholu.
Zdaje się, że Slayer nie chce być tu dłużej przetrzymywany.
Moc tarczy trzydzieści pięć procent.
Czy przerwać funkcje życiowe?
I zniszczyć najcenniejsze, co ma Khan Maker.
trzydzieści cztery.
Dopóki ma na sobie ten powróz, Możemy mieć wpływ na jego los.
trzydzieści trzy. trzydzieści dwa.
Pani żonka to w ogóle ma cały dostęp na Twitchu do wszystkiego mojego. Może zmieniać tytuły, wszystkim się podoba się. Ona jest nie tylko moderatorem, ale jeszcze tym artystą, redaktorem.
Uruchomić alarm! Szykować się do bitwy!
Królu, pilne połączenie od Creeda Makera.
Dziękuję, biskupie Creedzie.
No już, przywitaliście się, daj sobie buziaka w policzek i do roboty.
Na bogów.
Włączanie osłon deflektora.
Ludzie Nowiku, to ogromna
siła! Trzy legiony!
Hangar jest zablokowany, panie. Nikt się nie przedostanie.
A gdzie jest pole bitwy?
Wszystkie Atlany na pozycje obronne.
Oznaczam bramy piekła.
Oznacz, oznacz.
<laughs> Widzisz, Karolina? O nie. <laughs> Do innego Karolina możesz powiedzieć. <laughs> No nic tu naprawdę nie ma, taki wielki teren i nic tu nie ma. Takie klimaty jak teraz właśnie jestem w takim miejscu, to zawsze już będą mi się kojarzyć z Warframe'em.
Statek Creeda nie opuścił strefy walki.
Produkcja energii spadła z powodu wojny. To jego dystrykt. Khan rozkazał, aby jego egzekucję, gdy odszedł.
Tak mówisz, Karolinka? No dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Zniszczyłem ławkę przez to wszystko.
Broń rozmieszczona.
Zaraz tam pójdziemy. Na pewno coś musi tutaj być jeszcze do zebrania. Czy może już nic? O, dobra, bo on powiedział broń rozmieszczona. Uwaga, nowa broń. Okej.
Utrzymać pozycję!
Nie ta broń. Co to kurwa jest za jakieś jajko już znowu do mnie strzelające? Nie no, ja pamiętam, kochanie, oczywiście, że mnie kochasz.
Wieżyczki obronne odniosły obrażenia. Slayerze, potrzebujemy czasu, żeby je naprawić, zanim zdołamy oczyścić
Dobra, gadaj se tam, gadaj kobieto, ja tu mam kurwa ważniejsze rzeczy do zrobienia.
drogę dla szalup.
Są jeszcze cztery bramy piekła.
Ważniejsze mam rzeczy do roboty. Chciałem napisać, że też pamiętam. Jest w ogóle jakiś czołg? Jak zaginioną siostrę? W sumie. Oho. Czyli jednak cię mogłem zabić, ale jednak nie mogłem, tak? Kurwa, niby go uderzyłem tym zabijającym takim tym, ale jednak go nie zabiłem. Od początku? Nie, od tego momentu, dobra. Bardzo niehonorowa. Nie wiem, też wiele osób bardzo, bardzo mówiło, że na przykład tą bronią, którą się chłopi... E, Na pewno trafia. Mi o broń nie chodzi, Netpack tobie się coś śni po nocach, a nie. Mamy drugi rubinek. Przyda się? Jak najbardziej się przyda, jak oczywiście. Netpack to jest, wiesz, to jest taki <laughs> cichy włamywacz z Kapitana Bomby. Wszyscy wiemy, o kogo chodzi. Na P. P włamywacz. Na końcu Piuta ma nóż. To chyba mogę akurat powiedzieć. Ale ja nawet nie umiem bronić się przed atakami, bo jestem upośledzony. To ja, to ja jestem upośledzony, jakby co. Jakbyście nie wiedzieli, to ja. To ja jestem upośledzony. A, wiecie, no to dobra. Ale tak wiecie, na wszelki wypadek wam mówię, jakby co. Jakbyście, o, jakbyście zapomnieli. Co to? Kurwa, co jest? Kurwa. Pierdalaj mi z tym czołgiem. Już? Tu jest gdzieś jakaś zabawka. A nie, to jest ten silo. Aha. Ja pierdolę, zobacz. Dobra, zbiorę go. Rozumiecie, że jakiś... Nie mogą mnie czołgi pozabijać, ale przyjdzie jakiś jeden mały mobek i on mnie teraz trafi i mnie zabija? No, a bardzo niehonorową bronią... Cholera, nie pamiętam jak się... Wiem, że to chłopi podczas powstania chłopskiego używali. I ta broń polegała na tym... Odbija mi się teraz tym piwem, nie mogę nic mówić. Eee, że stawali w bramie. Gdzieś przede mną w ogóle jest złoto. Stawali w bramie i takimi włóczniami, pikami, nie wiem jak to określić, one na końcu były takie zaostrzone i stali w tej bramie i właśnie tak cały czas ciachali. I nie było możliwości przejścia przez to. To ja słyszałem, że to jest na przykład bardzo niehonorowa broń. Proszę zaprzestać... O, tu pójdziemy na pewno. Jezu, zobaczcie, jakie to jest duże. Ile ja tu mam w ogóle do zrobienia tego wszystkiego. No, no, o, no, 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 coś takiego ala halabarda, tylko wiesz, to nie, nie miało na końcu tej siekierki takiej, tylko taki, taki ząb, taki ostrze. Tu i na górę. A, w sumie na razie się z wami nie będę bił.
Pika? Nie, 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 pik... Ja, wie, ja wiem, co to jest pika, wiesz, Netpak. Pika to jest na przykład Pikachu. Nie no, śmieję się. Pika, no to wiem, co to jest pika. Nie, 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 nie chodzi mi też o pikę. Ostatnio w jakiejś grze używałem piki. Jaka to była gra? Przypomnij mi ktoś?
Pozostały trzy działa artyleryjskie.
Yy, w co ja teraz gram takiego? A, w tego, w te zombiaki z chłopakami. Aha, bo ty mnie, a, bo ty mnie tam słyszysz, no tak. To tam nie słuchaj, tylko tutaj. A, pi. Ja zombiaki z chłopakami, tam jest właśnie pika. Aha. Ehm. Musimy znaleźć ten klucz. Musimy znaleźć ten klucz. Gdzieś on się przecież musi tutaj znajdować. Słucham. Pani streamer słyszy głosy. Za zaraziłeś ją. <laughs> Netpak mówi, że cię zaraziłem schizofrenią. Czemu mi zabierasz piwo? Pani żonka pije piwo. To jaki niedobry jest. O Jezus, jakie niedobre, co nie?